Projekt zrealizowany przy wsparciu finansowym Województwa Małopolskiego.
W naszym filmie poznamy odpowiedzi na następujące pytania. Czy mamy dużo przepisów prawnych? Czy mogę kupić sobie nowy telefon bez zgody moich rodziców? Czy kieszonkowe to obowiązek moich rodziców? Oraz czy otrzymane pieniądze w prezencie musimy oddać rodzicom? Film będzie się składał z trzech części. Pierwsza to skąd biorą się przepisy prawne. Część druga, czyli nasze zakupy do trzynastego roku życia oraz część trzecia, lepiej mieć czy nie mieć pieniędzy. Dzisiaj dowiemy się, skąd bierze się prawo, którego wszyscy musimy przestrzegać. Wyobraźcie sobie, że prawo to jak zasady gry, które pomagają nam żyć razem w zgodzie. Źródła prawa. Po pierwsze, są różne ważne dokumenty, niektóre w postaci wielkich lub małych książek, które mówią nam, jakie są zasady. Najważniejsze z nich to Konstytucja. To taka największa książka z zasadami, której wszyscy muszą przestrzegać. To jak książka z najważniejszymi zasadami gry. Ustawy to książki z dodatkowymi zasadami napisanymi przez ludzi, którzy pracują w specjalnym miejscu zwanym parlamentem. Umowy międzynarodowe to umowy, które Polska podpisuje z innymi krajami, aby wspólnie coś ustalić i przestrzegać tych samych zasad. Rozporządzenia to dodatkowe zasady, które pomagają w codziennym życiu i są pisane przez ludzi, którzy rządzą państwem. Mamy też lokalne zasady. W różnych miejscach, na przykład w naszych miastach czy wsiach, mamy różne małe zasady, które są ważne tylko tam, gdzie mieszkamy. Takie lokalne zasady tworzą osoby, które zarządzają naszym miastem czy wsią, na przykład wójt, burmistrz lub prezydent. To tak jakby każda dzielnica, miasto czy wieś miały swoje małe książki z zasadami, które pomagają, by wszystko działało sprawnie. Teraz już wiecie, skąd bierze się prawo, kto je tworzy i dzięki tym zasadom możemy żyć razem w zgodzie i w bezpieczeństwie.
Czy dzieci mogą robić zakupy i zawierać umowy? Teraz porozmawiamy o tym, co możecie kupić samodzielnie, a do czego potrzebujecie pomocy dorosłych. Najpierw musicie wiedzieć, co to jest czynność prawna. Oznacza to, że kiedy coś kupujemy w sklepie, na przykład książkę, zabawkę czy słodką bułkę, zawieramy umowę. Umową taką nazywamy czynnością prawną. Dorośli mogą taką umowę zawierać, ale dla dzieci poniżej trzynastego roku życia jest to trochę bardziej skomplikowane. Dzieci, które nie skończyły jeszcze trzynastu lat, nie mogą zawierać ważnych umów bez pomocy rodziców. Oznacza to, że nie mogą kupić sobie telefonu komórkowego czy innej drogiej rzeczy na własną rękę. Natomiast małe zakupy są ok. Możecie robić małe zakupy, które są częścią waszego codziennego życia. Na przykład możecie sami kupić sobie bułkę w piekarni, zeszyt w papierniczym, czy nawet małą zabawkę. Takie zakupy to właśnie drobne, bieżące sprawy życia codziennego. Kiedy zakupy są nieważne? Jeśli jeżeli próbowaliście kupić coś bardzo drogiego, jak na przykład konsolę do gier czy telefon, umowa taka nie będzie ważna. Nawet jeśli sprzedawca sprzedałby wam ten towar. Rodzice mogliby to cofnąć, a wy nie moglibyście zatrzymać tej rzeczy. Oczywiście, wszystko to jest po to, aby was uchronić. Na przykład, jeśli dziecko kupi coś, co jest zbyt drogie lub niepotrzebne, to taka umowa jest nieważna. To znaczy, że rodzice mogą pomóc dziecku odzyskać pieniądze lub zamienić zakup na coś bardziej odpowiedniego. Podsumowując, dzieci poniżej trzynastego roku życia mogą robić tylko drobne zakupy, które są częścią ich codziennego życia. Wszystko to po to, abyście byli bezpieczni i abyście zawsze mieli wsparcie dorosłych przy poważniejszych decyzjach. Dlaczego dostajemy kieszonkowe i do czego ono służy? Pewnie nieraz słyszeliście o kieszonkowym. Ale po co właściwie dostajemy kieszonkowe od rodziców czy opiekunów? Już wyjaśniam. Czym jest kieszonkowe? Kieszonkowe to stała suma pieniędzy, którą rodzice lub opiekunowie dają Wam regularnie. Na przykład raz w tygodniu lub raz w miesiącu. Te pieniądze możecie wydawać na różne rzeczy, które Wam się podobają. Co nam daje takie kieszonkowe? Ale kieszonkowe to nie są tylko pieniądze na zabawki czy słodycze. Ma, e, kieszonkowe mają bardzo ważne zadanie. Uczyć Was, jak mądrze zarządzać swoimi pieniędzmi.
Czego uczymy się dzięki kieszonkowemu? Oto kilka rzeczy, których możecie się nauczyć dzięki właśnie kieszonkowemu. Planowanie. Dzięki kieszonkowemu możecie nauczyć się, jak planować na co dzień wydawanie swoich pieniędzy. Możecie odłożyć część na coś większego. Oszczędzanie. Możecie też dowiedzieć się, jak to jest odkładać pieniądze na przyszłość. Konsekwencje decyzji. Jeśli wydacie całe kieszonkowe od razu na słodycze i nie zostanie Wam nic na inne rzeczy, które też chcielibyście mieć, to uczy, aby podejmować przemyślane decyzje. Pomaganie innym. Czasem możecie też zastanowić się, czy część pieniędzy nie chcielibyście przeznaczyć na pomoc innym, na przykład na akcje charytatywne. Wartość pieniądza. Kieszonkowe pomaga zrozumieć, ile pieniędzy kosztują różne rzeczy i że trzeba za nie płacić ciężko zarobionymi pieniędzmi. A kto decyduje o kieszonkowym? To, czy dostaniecie kieszonkowe, zależy od waszych rodziców lub opiekunów. To oni decydują, czy będą wam dawać kieszonkowe i ile ono będzie wynosić. Ustalają też zasady, na co możecie wydać te pieniądze. Teraz odpowiemy na najważniejsze chyba pytanie, czyli co się dzieje z pieniędzmi z komunii. Wiele z Was pewnie już przystąpiło albo będzie przystępować do pierwszej komunii świętej i być może dostaniecie albo już dostaliście prezenty pieniężne. Zastanawiacie się, co się dzieje z tymi pieniędzmi? Już wyjaśniam. Pieniądze są wasze, ale pieniądze, które dostaniecie na komunię, są zawsze wasze. Jednak dzieci poniżej trzynastego roku życia nie mogą samodzielnie nimi zarządzać. To oznacza, że nie możecie sami kupić sobie na przykład sprzętu komputerowego czy roweru. Dlaczego? Według prawa dzieci do ukończenia trzynastego roku życia nie mogą zawierać umów. To oznacza, że jeśli chcecie kupić za swoje pieniądze z komunii, musicie mieć zgodę i pomoc rodziców. Rodzice, rodzice zarządzają waszymi pieniędzmi. Pieniędzmi z komunii i innymi waszymi pieniędzmi zarządzają rodzice lub opiekunowie. To oni dbają o to, aby były one wykorzystywane mądrze i na rzeczy, które są dla was ważne. Ale pamiętajcie, rodzice nie mogą używać waszych pieniędzy na swoje potrzeby, na przykład na swoje zakupy lub rachunki. Czyli co mogą zrobić rodzice z waszymi pieniędzmi? Rodzice mogą wydać wasze pieniądze na różne rzeczy, które są dla was ważne i potrzebne. Mogą kupić wam wymarzoną konsolę do gier, rower albo inne rzeczy, które ustalicie wspólnie. Mogą także przeznaczyć te pieniądze na wasze utrzymanie i wychowanie, czyli na przykład na ubrania, jedzenie czy książki do szkoły.
Słuchajcie, i na koniec, nie tracicie swoich pieniędzy. Nawet jeśli nie możecie sami zarządzać swoimi pieniędzmi, to nie tracicie ich. Rodzice zobowiązani są dbać o wasze pieniądze i zarządzać nimi w waszym interesie. Kiedy dorośniecie, będziecie mogli decydować sami, na co je wydać. Dziękujemy za uwagę.